Od marca w gminie Łużna funkcjonuje ośrodek wsparcia dziennego dla osób w podeszłym wieku w integracji z młodzieżą. Ośrodek prowadzony jest przez Stowarzyszenie Wspólnie Razem w Szalowej w budynku Starej Plebanii. Wspólne zajęcia to okazja do wielopokoleniowej wymiany umiejętności oraz integracja różnych grup wiekowych.
Zajęcia polegają na tym, że po prostu jest to wymiana międzypokoleniowa, czy w kulinarnych, czy w rękodzieło. Po prostu dorośli przekazują swoje zdobyte umiejętności młodym, a młodzi no, próbują to po prostu złapać i może akurat jakiegoś bakcyla któryś tam złapie i będzie dalej kontynuował.
Na realizację projektu gmina Łużna otrzymała z budżetu wojewody małopolskiego dofinansowanie w kwocie trzydziestu trzech tysięcy stu dwudziestu złotych. Wkład własny gminy Łużna to kwota ośmiu tysięcy czterystu sześćdziesięciu złotych.
No bardzo cieszą się zajęcia, zwłaszcza z młodymi, kulinarne, pieczenie placków, gotowanie, grillowanie. No obecnie po prostu są na etapie koronek, haftu, a tutaj drugie zajęcia trwają z kosmetyczką. No panie uczą się, jak pielęgnować już w wieku starszym cerę, jak ewentualnie makijaż jaki do danej, do danej osoby zafundować. Ośrodek jest czynny od wtorku do piątku w godzinach od czternastej do osiemnastej.